Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego twój umysł nie jest już tak ostry jak kiedyś? Czy łapiesz się na tym, że trudno ci zapamiętać imiona lub gdzie położyłeś klucze? Ta frustrująca mgła umysłowa może sprawić, że codzienne zadania stają się jak wspinaczka na górę. Wiem, jak to jest. Sam widziałem, jak wielu moich rówieśników zmaga się z tymi samymi problemami. Uczucie, że twój własny umysł powoli ci umyka, może być nie tylko przerażające, ale i głęboko zawstydzające. Ale co jeśli powiedziałbym ci, że istnieje naturalne rozwiązanie, które może odmienić twoje życie? To, co za chwilę odkryjesz, to rewolucyjny przełom, który czołowi neurolodzy po cichu badali przez lata. Naturalne pokarmy, które dosłownie mogą odmłodzić twoje komórki mózgowe i przekształcić twoją jasność umysłu w sposób, o jakim nigdy nie myślałeś, że jest możliwy. Obiecuję ci, że wiedza, którą dziś zdobędziesz, może całkowicie odmienić twoją przyszłość, przywracając ci nie tylko jasność umysłu, ale i pewność siebie, niezależność oraz radość z życia, którą być może myślałeś, że straciłeś na zawsze. Zanim zaczniemy, chcę cię powitać. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego filmu. Jeśli podoba ci się ten film, napisz 1 w komentarzach. Jeśli nie, napisz 0. Twoja opinia jest dla mnie bardzo ważna i pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla ciebie. Zaczynajmy. Prawda jest taka, że utrzymanie zdrowia mózgu nie wymaga drogich leków ani skomplikowanych rutyn. Matka Natura zapewniła wszystko, czego potrzebujemy, aby nasze umysły pozostały żywe i aktywne przez całe nasze złote lata. Sekret tkwi w tych 7 nieoczekiwanych superfoodach, o których niewiele osób wie. Pierwszy – orzechy włoskie, naturalne komórki mózgowe. Te niepozorne orzechy nie bez powodu przypominają kształtem miniaturowe mózgi. Dr Helena Kowalska z Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego wyjaśnia, orzechy włoskie zawierają kwasy tłuszczowe omega-3, przeciwutleniacze i witaminy, które odżywiają szlaki neuronalne. Przełomowe badanie opublikowane w The Journal of Nutrition wykazało, że uczestnicy, którzy spożywali zaledwie garść orzechów włoskich dziennie przez 12 tygodni, doświadczyli 23% poprawy w testach funkcji poznawczych. Kwas alfa-linolenowy w orzechach włoskich pomaga zmniejszyć stan zapalny w mózgu, jedną z głównych przyczyn spadku funkcji poznawczych.
Zaledwie dwa orzechy włoskie dziennie mogą dostarczyć niezbędnych składników odżywczych, których pragnie twój mózg. Drugi, borówki, cud pamięci. Te małe jagody mają ogromne znaczenie, jeśli chodzi o zdrowie mózgu. Badania z Uniwersytetu Jagiellońskiego wykazały, że borówki zawierają specjalne związki zwane antocyjanami, które faktycznie przekraczają barierę krew-mózg i gromadzą się w obszarach mózgu związanych z pamięcią. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz dwi w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. To, co zaobserwowaliśmy, jest niezwykłe, mówi dr Jakub Piotrowski. Uczestnicy w naszej grupie wiekowej 60 plus lat, którzy spożywali jedną szklankę borówek dziennie, wykazywali wzorce aktywności mózgu przypominające te u osób 15-20 lat młodszych. Flawonoidy w borówkach stymulują również wzrost nowych neuronów. Coś, co naukowcy kiedyś uważali za niemożliwe u starszych dorosłych. Trzeci. Gorzka czekolada. Wzmacniacz kognitywny. Tak, dobrze przeczytałeś. Wysokiej jakości gorzka czekolada, 70% kakao lub więcej, zawiera flawanole, które zwiększają przepływ krwi do mózgu. Według badania opublikowanego w British Journal of Clinical Pharmacology, związki te poprawiają uwagę, szybkość przetwarzania i pamięć roboczą. Dr Maria Nowak z Instytutu Starzejącego się Mózgu zauważa, metyloksantyny w gorzkiej czekoladzie poprawiają koncentrację poprzez stymulowanie ośrodkowego układu nerwowego, jednocześnie promując dobry nastrój. Zaledwie jeden mały kawałek wysokiej jakości gorzkiej czekolady dziennie może pomóc wyostrzyć myślenie i podnieść na duchu. 4. Awokado – zdrowe tłuszcze dla mózgu. Te kremowe owoce są pełne jednonienasyconych tłuszczów, które wspierają zdrowy przepływ krwi, niezbędny dla optymalnego funkcjonowania mózgu. Mózg składa się w 60% z tłuszczu, wyjaśnia neurolog dr Roman Szymański, więc spożywanie zdrowych tłuszczów bezpośrednio wpływa na wydajność poznawczą. Niedawne badanie w czasopiśmie Nutrients wykazało, że starsi dorośli, którzy regularnie spożywali awokado, wykazywali lepsze zdolności rozwiązywania problemów i lepszą koncentrację. Witamina K i folian w awokado pomagają również zapobiegać zakrzepom krwi w mózgu i chronić przed udarem, jednocześnie zmniejszając spadek funkcji poznawczych.
Barbara, 67-letnia emerytowana nauczycielka z Krakowa, zmagała się z postępującym pogorszeniem pamięci przez ponad 5 lat. Zaczęłam zapominać imiona moich własnych uczniów, których znałam od lat, wspomina. To było upokarzające i przerażające. Po włączeniu do swojej diety codziennej porcji awokado i garści orzechów włoskich, Barbara zauważyła znaczącą poprawę już po 3 miesiącach. To było jak przebicie się przez mgłę, mówi. Nagle mogłam znów jasno myśleć, zapamiętywać nazwiska i czuć się pewnie w rozmowach. Piąty. Kurkuma, złoty ochroniarz mózgu. Ta intensywnie żółta przyprawa zawiera kurkuminę, związek o silnych właściwościach przeciwzapalnych i przeciwutleniających. Badania z Uniwersytetu Warszawskiego wykazały, że kurkumina może przekraczać barierę krew-mózg i usuwać płytki amyloidowe związane z wyzwaniami poznawczymi. Populacje, które regularnie spożywają kurkumę, wykazują znacznie niższe wskaźniki spadku funkcji poznawczych, informuje dr Sara Jankowska z Instytutu Neuronauki. Wierzymy, że kurkumina pomaga utrzymać integralność komórek mózgowych, jednocześnie promując wzrost nowych połączeń neuronalnych. Dodanie zaledwie ćwierć łyżeczki kurkumy do codziennych posiłków w połączeniu ze szczyptą czarnego pieprzu, aby zwiększyć wchłanianie, może przynieść niezwykłe korzyści dla mózgu. 6. Tłuste ryby, budowniczowie komórek mózgowych. Łosoś, makrela i sardynki zawierają wysokie poziomy DHA, kwasu tłuszczowego omega-3, który stanowi 40% kwasów tłuszczowych w błonach komórek mózgowych. Pomyśl o DHA jako o materiale budulcowym dla Twojego mózgu, mówi dr Tomasz Wolski z Uniwersytetu Medycznego. W przełomowym badaniu, które śledziło 900 starszych dorosłych przez 4 lata, ci, którzy jedli ryby co najmniej raz w tygodniu, wykazali o 60% mniejszy spadek funkcji poznawczych w porównaniu z tymi, którzy rzadko spożywali ryby. Kwasy omega-3 w tłustych rybach również zmniejszają stan zapalny mózgu i mogą stymulować produkcję BDNF, białka, które działa jak nawóz dla komórek mózgowych, zachęcając do nowego wzrostu i silniejszych połączeń. 7. Brokuły, zapomniany wzmacniacz umysłu.
To przeoczone warzywo jest jednym z najbogatszych źródeł witaminy K, która, jak wiadomo, zwiększa funkcje poznawcze i poprawia szybkość przetwarzania mózgu. Brokuły zawierają również związki zwane glukozynolanami, które spowalniają rozkład neuroprzekaźników niezbędnych dla pamięci i funkcji poznawczych. Sulforafan w brokułach aktywuje kaskadę mechanizmów przeciwutleniających, które chronią komórki mózgowe przed stresem oksydacyjnym i uszkodzeniami, wyjaśnia dr Elżbieta Chmielewska, która badała odżywianie mózgu przez ponad 25 lat. Badanie w European Journal of Nutrition wykazało, że wyższe spożycie witaminy K było związane z lepszymi wynikami pamięci u starszych dorosłych. Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz 3 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Henryk, 72-letni emerytowany inżynier z Gdańska, zawsze był znany ze swojej bystrego umysłu, ale w wieku 68 lat zaczął zauważać niepokojące zmiany. Nie mogłem już wykonywać obliczeń w głowie, które kiedyś przychodziły mi z łatwością, wspomina. Czułem się, jakbym tracił część siebie. Po wprowadzeniu do swojej diety borówek, gorzkiej czekolady i brokuły, Henryk zauważył znaczącą różnicę. Po około 6 miesiącach moi przyjaciele zaczęli komentować, że znów jestem starym sobą. Mogłem rozwiązywać problemy, zapamiętywać fakty i czułem się ostrzejszy niż kiedykolwiek w ciągu ostatnich 10 lat. Wspaniała wiadomość jest taka, że włączenie tych wzmacniających mózg superfoodów do twojej codziennej rutyny jest prostsze niż mogłoby się wydawać. Nie musisz całkowicie zmieniać swojej diety ani spędzać godzin w kuchni. Nawet małe dodatki, szczypta kurkumy do zupy, garść orzechów włoskich jako przekąska lub dodanie brokuł do talerza obiadowego mogą mieć głęboki wpływ na to, jak funkcjonuje twój mózg. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś frustrującego momentu, kiedy nie mogłeś przypomnieć sobie czegoś ważnego? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach poniżej. Podsumowując te 7 nieoczekiwanych superfoodów: orzechy włoskie, borówki, gorzka czekolada, awokado, kurkuma, tłuste ryby i brokuły zawierają potężne związki, które mogą dosłownie odmłodzić twój mózg, poprawić pamięć, zwiększyć koncentrację i chronić przed degradacją poznawczą.
Każdy z tych pokarmów oferuje unikalne korzyści dzięki swoim specjalnym związkom, które przekraczają barierę krew-mózg i dostarczają dokładnie to, czego potrzebują twoje neurony. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, aby odżywić swój mózg. Twój umysł ma niesamowitą zdolność do adaptacji, rozwoju i wzmacniania się w każdym wieku. Karmiąc swój mózg tymi potężnymi superfoodami, dajesz sobie cenny dar jasności umysłu, ostrej pamięci i odporności poznawczej, które pomogą ci w pełni cieszyć się bogatymi doświadczeniami, jakie życie ma do zaoferowania w nadchodzących latach. Masz już mądrość swoich lat. Teraz wyobraź sobie połączenie tej mądrości z ostrością umysłu i energią, jaką miałeś dekady temu. Ta potężna kombinacja jest w twoim zasięgu, zaczynając od następnego posiłku, który postanowisz przygotować. Twój mózg czeka na rewitalizację, a droga naprzód jest przepysznie prosta. Pamiętaj, że zasługujesz na pełne, aktywne i niezależne życie bez względu na swój wiek, a te naturalne strategie są kluczem do utrzymania twojej autonomii i radości z życia przez wiele kolejnych lat. Podziel się tą informacją z przyjacielem lub członkiem rodziny, który mógłby na tym skorzystać, być może twoim małżonkiem, bratem lub siostrą, lub kimś, kto zmaga się z podobnymi wyzwaniami. W ten sposób możesz być katalizatorem pozytywnej zmiany w ich życiu, tak jak ja mam nadzieję być w twoim. Gratulacje. Napisz 100 w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś ze mną do końca. Życzę ci najlepszych zdrowia i szczęścia na świecie i do zobaczenia w następnym filmie.